Witamy Państwa na prezentacji zdrowej żywności firmy Smart Food. W odpowiedzi na trend związany z coraz większym zapotrzebowaniem na zdrową żywność, opracowaliśmy dla naszych konsumentów szereg produktów, które z jednej strony spełniają surowe normy i wymagania na rozwiniętych rynkach konsumpcyjnych, z drugiej zaś oczekiwania klientów, którzy mają już dość pożywienia naszpikowanego konserwantami oraz innymi środkami chemicznymi. Rosnąca świadomość prozdrowotna w nowoczesnych społeczeństwach powoduje coraz większe zainteresowanie zdrową żywnością. Właścicielem i założycielem firmy Smart Food jest pan Gregor Paul Philipp, który jest pomysłodawcą produktu. Jego wieloletnie próby i doświadczenia technologiczne, wspomagane przez najlepszych fachowców z branży, doprowadziły do powstania pieczywa nowej generacji, co stanowiło bazę dla idei Smart Food jako zdrowej żywności. Stworzenie zdrowego fast foodu zajęło nam ponad 3 lata. W tym czasie przeprowadziliśmy szereg prób i doświadczeń z różnymi recepturami. Prowadziliśmy rozmowy z najlepszymi producentami z branży mięsnej, piekarniczej oraz przetwórstwa spożywczego. To, co początkowo wydawało się niemożliwe, zostało osiągnięte. Stworzyliśmy w 100% zdrowe jedzenie w połączeniu z możliwościami logistycznymi charakterystycznymi dla segmentu fast food. W chwili obecnej jesteśmy jedyną firmą na rynku, której udało się to osiągnąć. Smart Food jest prężnie rozwijającą się firmą, a jej siedziba znajduje się w Niemczech, w centralnym punkcie Europy. Pierwsze kroki związane z działalnością firmy postawione zostały w Polsce. Działa już tutaj sieć przedstawicielstw regionalnych, które obsługują logistycznie poszczególne województwa. Przejdźmy zatem do prezentacji produktu. Trzon oferty stanowią 4 mięsa. Gold Burger – mięso z piersi kurczaka w złocistej panierce z dodatkiem parmezanu i kompozycji ziół. Chicken Burger oraz Kebab Burger. Te dwa burgery wykonane zostały z mięsa z udka kurczaka i różnią się od siebie zastosowanymi przyprawami smakowymi. Beef Burger. Wyprodukowany został z czystego mięsa wołowego, z młodych sztuk ze specjalnej hodowli. O smaku Smart Burgera decyduje najwyższej jakości surowiec użyty do jego wyprodukowania oraz kompozycja unikalnych przypraw dopełniających całość. Sosy zostały skomponowane tak, aby podkreślić specyficzny i niepowtarzalny smak wybranego mięsa. Dlatego też burger wraz z bułką i sosem stanowią jedną nierozerwalną całość. Dla ułatwienia pracy w punkcie gastronomicznym sosy nazywają się tak samo jak burgery. Beef, chicken, gold oraz kebab w dwóch odmianach. Jako łagodny, czosnkowy na bazie jogurtu z nutą koperkową oraz lekko pikantny, paprykowo-pomidorowy z płatkami chili.
Przygotowanie burgerów w punkcie gastronomicznym nie jest trudne, ale wymaga stosowania określonych procedur, aby uzyskać jak najwyższą jakość produktu, który podajemy klientowi. A zatem przystępujemy do wysmażania mięsa. Mięsa bez panierki, chicken, kebab oraz beef wysmażamy na rozgrzanym do temperatury 180-200 stopni na grillu kontaktowym przez około 5-6 minut. Mniej więcej w połowie procesu smażenia możemy odwrócić burgery na drugą stronę, aby uzyskać w ten sposób charakterystyczną kratkę grillową. W sytuacji, gdy w punkcie gastronomicznym nie ma odpowiedniego grilla, można również przygotować mięso na głębokim tłuszczu, uprzednio lekko nakłuwając widelcem jego powierzchnię. Dodatkowo należy wcześniej nieco je rozmrozić, wkładając na przykład na około 7 do 10 sekund, nie dłużej, do kuchenki mikrofalowej. Goldburgera, ze względu na delikatną panierkę, przygotowujemy wyłącznie na głębokim tłuszczu, na przykład w głębokiej patelni lub osobnej komorze, popularnej frytownicy, w temperaturze około 150 stopni Celsjusza. Czas obróbki termicznej około 5-6 minut. W trakcie, kiedy smaży nam się mięso, przygotowujemy bułkę. Jeśli bułka jest zamrożona, należy doprowadzić do powierzchniowego jej rozmrożenia, najlepiej w sposób naturalny, w temperaturze pokojowej, lub poprzez umieszczenie w kuchence mikrofalowej na około 7 do 10 sekund. Nie dłużej. Uwaga! Niedopuszczalne jest ogrzewanie pieczywa w mikrofali w żadnej innej sytuacji, ponieważ staje się ono wówczas niesmaczne i gumowate. Po wstępnym przygotowaniu bułkę jeszcze częściowo zamrożoną przecinamy ostrym nożem na pół, wzdłuż długiej osi, w ślad za charakterystycznym szwem. Rozcięte połówki bułki umieszczamy w piecyku lub salamandrze i ogrzewamy, aby bułka była gorąca i chrupiąca. W żadnym wypadku nie używamy do tego celu kuchenki mikrofalowej. Gorące połówki bułki kładziemy na stole i lekko uciskamy kciukami miąższ w celu wyrobienia w nich wgłębień, niezbędnych na pomieszczenie dodatków do burgera. Na obie połówki kładziemy po kilka pasemek sałaty lodowej. Do dolnej połówki aplikujemy surówkę z kapusty białej. Do burgerów kebab i beef dodajemy dodatkowo nieco czerwonej cebuli pokrojonej w piórka. Teraz dolną część bułki z surówką polewamy odpowiednim sosem. W zależności od opcji możemy też położyć tu plasterek sera żółtego, a następnie kładziemy mięso. Na mięso kładziemy dwa cienkie plasterki pomidora oraz świeży ogórek lub dwa plasterki ogórka słodko-kwaśnego. Polewamy odpowiednią ilością sosu i przykrywamy burgera górną częścią bułki. Wkładamy burgera do torebki tak, aby z niej wystawał w 1/3 długości. Podwijamy dno torebki pod spód i podajemy na talerzyku wraz z kilkoma serwetkami.
Smart burgery są nowością na rynku. Różnią się od popularnej konkurencji zdecydowanie wyższą jakością, dużo większą masą czystego mięsa w produkcie oraz nieporównywalnym, lepszym smakiem. Naszym założeniem jest pozyskanie sobie masowych odbiorców, nie tylko w Europie, ale także we wszystkich zakątkach świata. Każdy z właścicieli barów czy restauracji może stać się partnerem firmy Smart Food, składając zamówienie na nasze produkty. Smart Food rozwija również rynek franczyzowy na bazie lokali standardowych oraz sieci mobilnych punktów gastronomicznych. Serdecznie zapraszamy do współpracy. Smart Food. Wszędzie z Tobą. Na zlecenie Smart Food Esprito.